W tym wydaniu telewizji gminnej. Wizyta księdza prałata Tadeusza Lityńskiego w Suchej.
Nie spodziewałem się, że strażacy mnie tak przywitają tutaj. Dziękuję serdecznie. Dobrze.
Sesja fotograficzna w Suchej.
I ręce do góry, wszyscy ręce do góry, tak!
Międzynarodowy plener rzeźbiarski w Zatoniu.
Na terenie naszej wsi Zatonie odbywał się międzynarodowy plener rzeźbiarski o tematyce kapliczki przydrożne.
Poszukiwanie skarbów w Suchej.
Na drugiej części mapy jest do trzeciej części mapy, a po trzeciej części mapy jest czwarta, czyli do skarbu.
Oraz wygrana Stowarzyszenia Old Boys Drzonków w Gminnej Lidze Szóstek.
Na każdym meczu jest coraz lepiej. No i cieszymy się, szkoda, że tydzień temu zremisowaliśmy. Zobaczymy, co się wydarzy w poniedziałek.
Zapraszamy do oglądania.